Witam bardzo serdecznie hodowców, hodowczynie, a przede wszystkim uczestników wspólnego gołębnika Rogowo. Na początku chciałbym bardzo serdecznie podziękować za obdarzone zaufanie, dostarczenie gołąbków. Jest to największa ilość przyjętych gołębi, odkąd ja tu jestem od pięciu lat.
Jest to imponujący wynik, bo trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt trzy gołębie, no to jest największa ilość dotychczas, jaka była obsadzona w wspólnym gołębniku Rogowo. Marek, edycja dwa tysiące dwudziesta trzecia to jest edycja, która tydzień temu zakończyła się pod kątem przyjmowania gołębi. Jak ty oceniasz etap tych przyjmowanych gołębi do poprzednich sezonów? Czy hodowcy jednak dbają o ten y, temat, który zawsze co roku zwracamy, czyli o przygotowanie tych gołębi do przekazania na wspólny gołębnik?
Tak jak wspominałem na poprzednim filmie, z roku na rok jest to, podejrzewam, większe doświadczenie uczestników, bo większość tych uczestników już gra od kilku lat na, go, na gołębnikach i podejrzewam większa wiedza na temat gołębi, jakie wkładać, w jakiej wieku, jak te, jak te gołębie odchowywać. Coraz lepsze, tak jak wspominałem na ostatnim filmie, coraz lepsze, coraz fajniejsze te gołębie, naprawdę jestem bardzo zadowolony z tych gołąbków. No i uczestnicy dbają, no bo co tu ukrywać, płacą za to pieniądze.
Dokładnie. Jeżeli chodzi o gołębie, które teraz obecnie mamy wypuszczone, to jeszcze nadal nie jest stuprocentowe, to nie jest to stuprocentowe uzupełnienie gołębników, nie lata jeszcze, bo widzę tam, jakbyśmy skierowali kamerę, to ostatnie gołębniki, które zostały zasiedlane.
Zostało osiemset gołębi, nie, tam niecałe osiemset gołębi, cztery wojlery do wypuszczenia. Do zaszczepienia drugą dawką, jutro będą szczepione trzy wojlery i następna ostatnia za tydzień, bo akurat minie dwa tygodnie od pierwszej dawki szczepienia i wszystkie gołębie już wtedy ruszamy etap konkretnego oblatywania. Tutaj możesz, jakbyś mógł, chwycić te gołębie, które są wypuszczane.
W tym momencie one to latają, to już jest godzina taka, że ciepło, ale, ale latają. Myślę, że to jest przede wszystkim tutaj widać. Zdrowie jest gorące, ale te gołąbki chodzą, latają, odchodzą.
W tym momencie hodowcy akurat jak jesteśmy na wspólnym gołębniku Rogowo, jest godzina akurat już dziewiąta trzydzieści i wy za chwilę będziecie przystęp...
No, jest wysoka temperatura.
Wy będziecie za chwilę przystępować do e, zwoływania tych gołębi. I teraz Marek, jak u was odbywają się treningi? Czy to są poranne treningi, wieczorne, czy tylko poranne?
O, nie, nie, wypuszczamy go, gołębie już o godzinie w pół do siódmej rano. O chłodzie, nie?
Okej. Czyli szósta trzydzieści, tak żeby po prostu one miały chłodno.
szósta trzydzieści, tak, żeby było chłodno, teraz te upały, no bo to, wiadomo, te gołębie wtedy lepiej chodzą, odchodzą. Ale ogólnie mówię, jestem bardzo zadowolony z tych gołąbków. Zobaczymy, jak to będzie dalej. No teraz etap najważniejszy jest fajnie oblecieć te gołębie.
Okej. Jeżeli chodzi o teraz temat, mi się wydaje jeden z ważniejszych, jak u was etap ten zdrowotny na gołębniku? No bo jednak każdy podziwia wspólne gołębniki, te, które są obsadzone dużą ilością gołębi. I czy mieliście jakieś, powiedzmy, te momenty, kiedy były jakieś krytyczne, kiedy występowała jakaś choroba? Jak to wygląda?
Na, na obecną chwilę nie, ma, nie było, myślę, że nie daj Boże, ja bym nie chciał coś takiego mieć, żeby jakiś tam krytyczny moment. Wiadomo, zdarzają się przypadki upadków gołębi przy takiej ilości, ale to natychmiast jest informowany uczestnik i jeżeli jest możliwość, on wymienia gołębie, ale to są pojedyncze sztuki, to nie ma takich, żeby jakaś tam epidemia czy coś, bo to jest niewyobrażalne. Ja nie chcę nawet myśleć o tym, co to by się stało, bo to jest taka ilość gołębi, że to było bardzo trudne. Jest pe- pewien program, schemat mamy od kilku lat, który cały czas jest stosowany i na razie zdaje to egzamin.
Widać przede wszystkim po kondycji gołębi, które tutaj latają, które są na wojlerach, na gołębnikach, że nie są to gołębie, które wykazują nawet teraz tutaj, zresztą hodowcy widzą, jak one wyglądają na wojlerach, jak latają, żeby coś było z nimi na chwilę obecną nie tak.
To są gołębie tutaj też takie młode, które są dopiero otwierane, to te, te gołębie tam jeszcze tak nie latają, one się dopiero nakładają. Jak mówię, jak będą wszystkie gołębniki, wojlery otwarte, to wtedy wejdziemy w etap już wyganiania gołębi co do sztuki. No i normalne obloty, takie już typowe. Te gołębie, które były pierwsze przyjmowane, no to to, to już widać, to już praktycznie wszystko lata.
Teraz hodowcy znajdujemy się na tle tych gołębników, które jako jedne z pierwszych były zasiedlane, czyli daje to do zrozumienia, że tu są, Marek, najstarsze gołębie.
Dokładnie, to są gołębie, które były przyjmowane już od piętnastego marca i ten gołębniki tutaj po następne, te gołębie już są w takim etapie wdrożenia takich oblotów typowych dla gołębi, że już latają długo i same odchodzą. Myślę, że o, one się już zrywają, te gołębie.
No, robi to naprawdę imponujący widok. Powiem hodowcom w ten sposób, że ja na Wspólnym Gołębniku Rogowo jestem już e, w sumie co, no od pięciu lat, ale chodzi mi o to, że co roku no widzę tą ilość gołębi i tu powiedzmy, Marek, lata na chwilę obecną ile?
Od pięciu lat.
Około dwóch tysięcy gołębi?
Dokładnie, o, dobre oko masz.
Około, około z dwa tysiące gołębi i mogę hodowcom powiedzieć, że wielokrotnie widziałem, kiedy były gołębie wypuszczane z kabin e, oddziałowych. No i to jest zupełnie inny widok niż tutaj, bo te gołębie latają powiedzmy przez określoną godzinę, półtorej, dwie, cały czas. Czyli wyobraźcie sobie hodowcy, tak jak czasem widać kabinę wypuszczoną i te gołębie za chwilę odlatują, tak tutaj gołębie latają cały czas przez kilka godzin. No i ten widok, widok dla hodowcy no jest naprawdę bardzo miły dla, dla serca, tak?
Dokładnie, tak jak i dla mnie, ja bardzo się cieszę i to jest zwie, zwieńczenie mojej pracy, przede wszystkim zdrowie tych gołębi, jak one latają, no to ja jestem, po prostu to jest taka do, dalsza motywa, motywacja do dalszej pracy. Jak widzę, że te gołębie są zdrowe, latają, to, je, to bardzo cieszy.
Marek, jeden z ważniejszych też tematów pewnie dla hodowców, uczestników Wspólnego Gołębnika Rogowo, to etap przygotowania do treningów, do lotów konkursowych. Jak w waszym programie będzie to wyglądało? Czyli jak ten okres przygotowania będzie odbywał się, powiedzmy, od dnia dzisiejszego?
No przede wszystkim teraz najważniejsze zostało dokończyć szczepienie tych ostatnich gołąbków. No i je wypuścić, oblatywać i tak do piętnastego lipca, żeby miesiąc te gołębie już były oblatane na perfekcyjnie i wtedy po piętnastym w granicach siedemnastym, osiemnastym, no tak jak co roku, zobaczymy jak pogoda, jak gołębie i zaczynamy treningi. I wtedy jak już zaczniemy pierwszy trening, pierwsze koszowanie do kabiny, wypuszczenie na placu, potem kolejnie tam, nie wiem, trzy kilometry i etapami już wtedy systematycznie, nie zważając na nic, trening za treningiem, cios za ciosem, zbliżać się do lotów.
Pewne jest jedno, że na pewno wśród gołębi, które tutaj się znajdują, mamy już tego zwycięzcę. No bo...
Może nie tutaj, może zamknięty jeszcze do szczepienia.
Aha, <laughs> w sumie też prawda. E, jeżeli chodzi o edycję dwa tysiące dwudziestego trzeciego, to przede wszystkim jeden z większych też dla hodowców e, kategorii, którzy też kierowali się tym, że dawali tu gołębie, to pula nagród. Pula, która robi naprawdę ogromne wrażenie.
siedemset pięćdziesiąt tysięcy, co można, trzeba podkreślić, że u nas są dwa gołębie rezerwowe, które są nieopłacane. To przy powiedzmy pięciuset drużynach jest tysiąc gołębi nieopłaconych i sześćdziesiąt procent z opłaconych gołębi idzie na nagrody oprócz pucharów.
Dokładnie.
Czy sześćdziesiąt procent czystych pieniędzy idzie na nagrody.
Czyli na te dodatkowe rzeczy typu puchary, te dodatkowe imprezy, to jest już opłacane przez was, a sześćdziesiąt procent puli idzie na nagrody.
Impreza to wszystko tak, idzie na nagrody.
Jest to bardzo duży współczynnik przekazywanych puli na nagrody. Tym bardziej zwróćmy hodowcy uwagę też na to, że Wspólny Gołębnik Rogowo, no jednak e, tą obsadę e, na imprezie gości i to, jak to wygląda, no też jest naprawdę efektywnie i efektownie wykonane.
Myślę, że odzwierciedleniem tego jest liczba zapisywanych gołębi i tempo zapisywania, w jakim jest nasza lista uczestników zapisywana. Tak jak w ubiegłym roku mieliśmy dwa miesiące, mieliśmy komplet zgłoszeń, praktycznie wszyscy dostarczyli, co jeszcze raz mogę serdecznie podziękować i zaprosić do obserwacji.
Przede wszystkim hodowcy jeszcze dodam taką ważną rzecz, że w edycji dwa tysiące dwudziestego drugiego, kiedy ona się zakończyła, a rozpoczyna się dwadzieścia trzy, to właśnie ten, ta, te tempo zapisywanych drużyn było naprawdę imponujące. Jakbyś mógł iść Marek pierwszy, to, to ten etap zapisywania drużyn był bardzo imponujący, bardzo szybki, bo wy w jakim okresie zapełniliście stuprocentową listę?
Dwa miesiące, nawet niecałe dwa miesiące.
Dwa miesiące. No to pokazywało, to pokazywało, że tak naprawdę niektórzy hodowcy potem musieli prosić e, swoich znajomych.
I
O, zobaczcie hodowcy, jak to wygląda, kiedy... Wow, naprawdę wow.
może ktoś swojego rozpozna.
Robi to wrażenie. E, te tempo zapisywanych drużyn robiło bardzo duże wrażenie na wśród hodowców, bo niektórzy, no nawet wśród...
Nie dowierzali.
Wiesz, ale nawet wiesz, o co mi chodzi? Hodowcy, którzy byli waszymi uczestnikami, niektórzy nie zdążyli się zapisać. Oni rok wcześniej na edycji brali udział. Było tak duże tempo zapisywania się tych drużyn, że wielu z uczestników, którzy brali udział w edycji poprzedniej, nie zdążyli się zapisać.
Dokładnie, no takie przypadki też miały miejsce, bo nikt się nie spodziewał, że w listopadzie nie będzie się mógł zapisać na następny sezon, no ale jakoś staraliśmy się to tak zrobić, żeby wszyscy byli zadowoleni. Wiadomo, wszystkim się nie dogodzi, ale
No i przede wszystkim to, co było najbardziej istotne z mojego punktu widzenia, to tak naprawdę określmy to, że prawie, że się udało stuprocentowy cel osiągnąć, bo trzy tysiące siedemset gołębi było określone regulaminem, że będzie przyjęte.
tam do, do trzech, znaczy u nas, tak jak ja mówiłem, że maksymalne, które można tu przyjąć, nie, to jest do trzy tysiące siedemset, trzy tysiące osiemset to jest maks, bo tu jest miejsce na cztery tysiące trzysta, ale ja zawsze podkreślałem, to już jest górna granica. I tu nie, nie, my już nie chcieliśmy więcej wyciskać, bo no po prostu nie potrzeba i przede wszystkim chodzi o komfort gołębi, nie o ilość przyjęcia i tu rywalizacji o ilość, bo przyjąć można i pięć tysięcy, co z tego jak na, nie, te gołębie nie będą się czuły komfortowo i nie będziesz w stanie nad nimi zapanować.
A to, że bylibyście w stanie przyjąć, to jest chyba rzecz oczywista, bo dobudowanie w waszym przypadku gołębników nie stoi żadnym problemem. A druga sprawa, grono hodowców no byłaby chętna uczestniczyć w wspólnym gołębniku Rogowo, a nie mogli takiego mieć miejsca, ze względu na to, że byli już na liście rezerwowej.
Wiktor, to jest przede wszystkim, mówię, podkreślam, że dobro gołębi i nie na siłę przyjmowanie gołębi na pewno nic nie da. A kto będzie chciał, zawsze zdąży się zapisać, bo tak jak u nas tradycyjnie w dzień finału jest rozpoczynana lista zapisów i kto będzie chciał, zawsze zdąży i nie ma najmniejszego problemu z tym.
Przejdziemy do środka gołębnika. Ja bym Cię poprosił o wyrywkowe złapanie kilku gołębi, żeby zaprezentować hodowcom.
Ale to teraz ja ci nie złapię, dopiero jak potwieramy wloty, nie?
Okej.
Możemy potem przyjść, ja ci złapię, będę łapał gołębie, jak gołębie wejdą do gołębnika.
Okej.
Nie ma najmniejszego problemu, to tylko mówię, bo teraz gołębie wszystkie są wypędzone z tych gołębników, one są na zewnątrz.
Znajdujemy się, hodowcy, już na gołębnikach, gdzie, no jak sami już widzicie, odbywa się karmienie. Ale Marek, jak wygląda taka opieka nad gołębnikiem? Jak wygląda opieka nad takimi gołębiami? No i jak robisz to, że za chwilę pokażemy hodowcom, kał u gołębi, czyli coś, co odpowiada za zdrowie, wygląda tak, jak wygląda, czyli no te gołębie widać, że są zdrowe.
Znaczy, jak wygląda opieka? Prasa, prasa, jeszcze raz prasa. Od rana do wieczora, kontrola. No i jedzenie. Woda, woda, gryt i ziarka.
Jest szansa, żebyś pokazał, jaką karmę gołębie dzisiaj dostają? Masz tam jeszcze w wiaderku trochę, czy już wszystko wysypałeś?
Znaczy teraz zostały. Jest wszystko. Groch, pojedyncze ziarka kukurydzy, żeby je nauczyć, jęczmień.
E, przechodzicie później na jakąś karmę bardziej wysokobiałkową, czy jak to odbywa się?
To znaczy, to jest etapami. Teraz, teraz mają wysypywany jęczmień, jak są oblatywane, nie? Bo to jest, e, my sami mieszamy. Mamy tam cztery rodzaje karm gotowych i ja je mieszam sobie, nie? Teraz dostają te, co latają gołębie. Jeszcze nadal groch, wszystko. Wszystko tu jest.
Mhm.
Wszystkie rodzaje.
Okej, no i teraz kwestia jedna z ważniejszych. Przejdziemy delikatnie później pomiędzy tymi gołębiami, żeby też je nie płoszyć, ale na przykład jesteśmy w jednym z pierwszych przedziałów i gdybyś mógł pokazać, jak wyglądają siodełka, ee, na przykład po prostu te tak zwane daszki, takie nadaszki, płytki, płytki.
Tutaj, tym akurat to było tam niedawno sprzątane. Tam będzie, podejrzewam, jeszcze nie sprzątane. Tutaj.
Właśnie tutaj to jest akurat, o, kwestia też istotna mi się wydaje z punktu uczestników. Jak często odbywa się ta higiena, czyli sprzątanie gołębników?
To jest e, praktycznie, to jest na bieżąco sprzątane, nie? No nie dany gołębnik, bo tu jest tyle tych cel, tyle tych półek, że dziewczyny y, praktycznie codziennie jakiś gołębnik mają do posprzątania, nie? I tak systematycznie
Czyli każdego dnia jest gołębnik sprzątany?
Jest w jakimś, w jakimś gołębniku, tak, nie w danym tym, tak, to raz w tygodniu.
No wiem. Okej, czyli powiedzmy może w ten sposób. Jak macie, powiedzmy, na dzień dzisiejszy tu jest ile? dwieście osiemdziesiąt metrów? dwieście osiemdziesiąt metrów chyba gołębnika.
Gołębników.
dwieście osiemdziesiąt metrów gołębnika bieżących. To no wiadomo, że jeżeli powiedzmy ten posprzątają przedział dzisiaj, no to drugi raz go sprzątają za równy tydzień, ale jakby sprzątanie, ale sprzątanie pewnie się odbywa codziennie, tylko że w różnych innych przedziałach.
No tak jest brane. Tak, dokładnie. Właśnie w ten sposób. No jak tutaj sprzątały niedawno, no to, to już tam poszły gdzie indziej, gdzie same, już dziewczyny same wiedzą, gdzie trzeba posprzątać, żeby na bieżąco.
Coś, co mnie bardziej zaskoczyło, to higiena też pod punktem e, mycia pojników, bo okazało się, że to my, mycie pojników odbywa się codziennie. I ile dziewczyny myją tych pojników?
siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt. Dzień w dzień.
Dzień w dzień, siedemdziesiąt pojemników.
E, te, które są umyte dzień wcześniej, są wkładane, suszone.
Suszone i z, z, od nowa picie. I tak co? Praktycznie to samo codziennie mają do roboty, wiedzą co.
Dokładnie.
No teraz i nawet wi-, wszyscy widzą teraz, bo gołębie zostały nakarmione, że nie ma możliwości, tu wszystkie jedzą, gdzie chcą, co chcą, wszystkie te sam, to samo.
Dokładnie. I też, co istotne jest, jak z tobą rozmawiałem, gołębie rano są wypuszczane i do gołębników są wnoszone pojniki.
Tak, nie jest, nie jest pana.
Karma nie jest wsypywana. Dopiero później, jak już gołębie wszystkie wejdą, to wtedy yy, po godzinie chyba, tak? Po pół...
Tak, dziewięćdziesiąt procent gołębi jak powchodzi, to na, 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 na razie są w ten sposób, nie? Bo potem będą typowo obloty, będą latały powiedzmy tam półtorej, dwie godziny i zwoływane i one muszą wchodzić wtedy na komendę. Teraz jeszcze mają taki luz, na pół luz.
Mhm. E, następnie te gołębie są, jak już są, tak jak Marek powiedział, w dziewięćdziesięciu procentach znajdują się w gołębniku, to zaczyna się odbywanie karmienia. No i teraz to karmienie, ja uważałem, bo no słuchajcie hodowcy, no sam też byłem jeszcze trzy lata temu y, osobą, która miała tam w posiadaniu około stu gołębi młodych i jak odbywało się karmienie, no to te gołębie w przypadku gołębi młodych czasem chciały się pozabijać, y, kiedy widziały, że tą karmę gdzieś tam sypiemy, a tu, jak sami widzieliście na materiale wideo, to wszystko odbywało się bardzo swobodnie i bardzo spokojnie. Te gołębie widzę, że jeszcze nie mają takiego mocnego parcia do tej karmy, więc też jak to...
To znaczy nie są jeszcze trzymane, bo no, mają się rozrastać, nie, nie są...
Czyli ta karma jest jakby proporcjonalnie często w gołębi, w karmniku się znajduje.
Tak, że one jedzą tak na razie dosyta praktycznie.
Mhm. No wygląda to naprawdę... Wygląda to naprawdę super. Przejdźmy, Marek, jeszcze do kolejnych przedziałów, delikatnie, żeby pokazać hodowcom na przykład, jak w kolejnym przedziale wyglądają na przykład odchody, e, czyli coś, co jest odpowiednikiem właśnie tej zdrowotności gołębi. Albo gdybym mógł ciebie prosić, jakbyś mógł złapać na przykład z dwa, trzy gołębie, jakbyśmy mogli pokazać na przykład hodowcom, jak one wyglądają.
osiemnaście siedemdziesiąt siedem, trzysta czterdzieści cztery. O, to już na pewno jest Daniela Kulwickiego, bo czarny.
Bo czarny, czarny, charakterystyczny gołąb. Okej.
Tutaj zero dwieście osiemdziesiąt gołąbek, jedenaście sześćset trzydzieści siedem.
Mhm, niebieski.
Niebieski.
I on ma e, trzy, sześć, siedem lotek do zrzucenia.
sześć, siedem.
siedem do zrzucenia. Mhm. Czyli to pewnie jest jeden z tych takich gołębi wcześniej przyjmowanych, tak?
No w tym gołębniku, bo to jest ten pierwszy gołębnik, od którego zaczynaliśmy. Dobra, to może tam dalej znów jakiegoś.
No, chodźmy kawałek dalej.
Tutaj mamy granoszka. dwadzieścia jeden pięćdziesiąt dwa. Tak. sto osiemdziesiąt siedem, ciemny.
sto osiemdziesiąt siedem.
Tutaj tak samo dwa, cztery, sześć, siedem. trzydzieści pięć, jedenaście, trzysta czterdzieści cztery.
Czyli tak samo rypin.
Ten rypiński.
E, Marek, jakbyś mógł pokazać teraz daszki, w sensie chodzi mi o te płytki znowu w tym przedziale, żeby hodowcom pokazać, jak to wygląda. Czyli no to, co, to, co prawie we wszystkich przedziałach, ten kał będzie po prostu taką samą miał strukturę, ale chciałbym...
Tam myślę, że dalej jest, jest sprzątane.
Ale właśnie chciałbym przejść tam kawałek dalej, bo wiem, że tam akurat chyba jak przechodziliśmy,
Nie, nie było sprzątane jeszcze.
to akurat tam było tych odchodów troszkę więcej, co też wskazuje właśnie na bardzo dla nas cenną informację. O, właśnie tutaj to jest. Zobaczcie sami hodowcy, jak to wygląda.
Nie, mnie to się tak bardzo nie boją. Tutaj chyba nie, nie, tutaj nie było sprzątane.
Tutaj czyj gołąbek. O, mały numer dwieście czterdzieści trzy, czterysta pięćdziesiąt dwa. Nie wiem, czerwony, nie wiem, czyj ten gołąbek jest. Nie wiem, czy Hubert Ośko nie ma czterysta pięćdziesiąt dwa oddziału.
czterysta pięćdziesiąt dwa, no chyba tak, Hubert Ośko.
No to możliwe, że będzie jego czerwony. Ma okazję <laughs> zobaczyć swojego gołębia.
Podsumowując, Marek, film dzisiejszy, jak ty oceniasz edycję dwa tysiące dwudziestego trzeciego? Bo ciężko ocenić, która się jeszcze nie zaczęła, ale chodzi mi o taki punkt wyjścia chwili obecnej, czyli no, Wspólny Gołębnik Rogowo cieszy się bardzo dużą popularnością ze względu na choćby nawet to, jak wyglądają zapisy. No, kwestia kilku tygodni i, i listy są zapełnione. Hodowcy już wiedzą, że Wspólny Gołębnik Rogowo ma wyrobioną swoją renomę. I ty jako osoba, która jest odpowiedzialna za ten Wspólny Gołębnik, jak oceniasz albo jak chcesz się przygotować do tej edycji dwa tysiące dwudziestego trzeciego, bądź czego możemy ci życzyć?
Wiktor, ocenić mogę na, na dzień dzisiejszy etap przyjmowania i aklimatyzacji gołębi, na którym jesteśmy. Gołębie uczą pokory i tutaj to jest bardzo trudno oczeki- jakieś wiązać z tym oczekiwania. Każdy wiąże. Ja przede wszystkim bym chciał, żeby te gołębie ta, były nadal się trzymały w dobrym zdrowiu, fajnie obleciały i super wracały z lotu, nie ginęły, ale to jest takie moje marzenie. Wiadomo, że gołębie ginęły, giną i będą ginąć i straty na pewno będą, ale bym chciał, żeby te straty były takie na przyzwoitym poziomie. Tak jak to się może odbywać, żeby żadnych takich bomb nie było, ale jak to niektórzy uczestnicy mówią, że zawsze jedna bomba w lotach musi być.
Dokładnie, no akurat w przypadku e, wspólnych gołębników, czy w ogóle oddziałów, no sami dobrze wiecie, że zeszły rok był bardzo trudny. E, nie pamiętam teraz numeru oddziału, ale no chodzi o tam w okolicach Opola czy Warszawy, no były takie e, sytuacje, gdzie hodowcy koszowali powiedzmy siedem tysięcy gołębi na lot z oddziału i wracało tylko tysiąc.
Ale to nie trzeba daleko szukać Opola, tutaj u nas e, w sąsiednie oddział Lipno. Pierwszy lot konkursowy, dwa dni konkurs na gołębie młode i po pierwszym locie konkursowym przerwane loty.
Hmm.
Na sto kilometrów. I to nie trzeba było szukać, ale to nie tylko w Polsce, bo to i w Europie tak było.
No i teraz...
Bo ja miałem tak.
Dokładnie. I wiesz, teraz chodzi mi też o to, że ktoś mógłby powiedzieć na wspólnym gołębniku, jego gołębie zginą, że były chore. No bo no jest to fakt oczywisty, tak?
To zazwyczaj tak ktoś mówi, a większość z tych, którzy nie dają w ogóle na wspólne gołębniki, oceniają.
Dokładnie. A na co? A w oddziale siedem tysięcy gołębi też było chore?
Ale ja zawsze zadaję jeszcze jedno to pytanie uczestnikom czy hodowcom, którzy mówią o stratach na wspólnym gołębniku. Niech każdy sprawdzi, ile bierze obrączek oddział.
Tysięcy hodowcy biorą, ile tysięcy zamawiają obrączek, ile biorą. Ile wkładają na pierwszy lot konkursowy tych młodych i ile na ostatni. I gdzie te gołębie są? Jeżeli oddział bierze piętnaście tysięcy obrączek, a na ostatni lot konkursowy wkłada dwa tysiące gołębi.
Hmm.
A gdzie są te gołębie? To wszędzie giną, tylko że w oddziale ten zgubi dziesięć, ten piętnaście, ten dwadzieścia i nikt nie widzi, że brakuje tysiąc gołębi. Bo to nie ma takiej sumy. A tutaj przykładowo patrzy ktoś na wyniki i widzi, o pięćset czy siedemset gołębi zginęło w jeden dzień. Ale z jakiej ilości?
Proporcjonalnie to jest kilka procent.
Tak, to jest procent.
Powiedzmy pięć procent, sześć procent, czyli przy stu gołębi, czyli...
Czy dziesięć, czy piętnaście procent zginęło gołębi, no ale to jak komuś przy, przy domu odleci dziesięć młodziaków ze setki. No to mówi dziesięć mi odleciało przy domu, nie?
A tu i będzie sto.
A u mnie nie, a tu będzie czterysta, bo to jest dziesięć procent.
A no tak, no tak, dziesięć procent.
No to jest, to tylko są inne procenty ilości.
Dokładnie.
No ale miejmy nadzieję, że będzie ich jak najwięcej, będą, e, uczestnicy mają okazję właśnie te gołąbki zobaczyć i zobaczymy, jak te gołębie będą leciały.
Dokładnie. Także hodowcy, no, ja tylko chciałbym ze swojej strony, jako osoba, która jest odpowiedzialna za tą stronę medialną e, Wspólnego Gołębnika Rogowo już od pięciu lat, życzyć Tobie, Marek, powodzenia, no bo jest to bardzo duże przedsięwzięcie utrzymać, no powiedzmy, no te trzy tysiące siedemset gołębi e, utrzymać w zdrowiu i w kondycji, i w tym, żeby one dotrwały jak najdłużej. Bardzo duże przedsięwzięcie, no ale jak dobrze o tym wiesz, e, póki co jesteś osobą, która jak na razie opanowuje tą kwestię zdrowotną bardzo dobrze, bo tutaj hodowcy już mówią, że e, no i nawet to, co teraz pokazuję na kamerze, no to nie jest kał, który przyniosłeś z innego przedziału i rozsypałeś, tylko ewidentnie widać, że to są po prostu e, faktycznie to, jak to wygląda pod kątem zdrowotności i tego, jak te gołębie tutaj wyglądają. Także hodowcy, dobry lot, no i udanego sezonu lotów gołębi dorosłych jeszcze dla wszystkich hodowców w Polsce, a za niedługo startujemy z lotami gołębi młodych.
Dobry lot. Dobry lot, pozdrawiam, wszystkiego dobrego.